Cześć wszystkim, z tej strony Autokomis Osowa. Dzisiaj do oferty wjechało do nas fajne auto, ciekawe. Auto jako nowe, e, salon dealera B M W sprowadził ten samochód ze Stanów klientowi. Do dzisiaj miało dwóch właścicieli. Nigdy nie było malowane, uderzone. Jest bezwypadkowe. Jest to bardzo bogata wersja. Zaraz wejdę Wam do środka, pokażę. Jest to trzylitrowa benzyna, trzysta sześć koni. Auto z dwa tysiące ósmego roku. Przebieg sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Napęd X-Drive. Jest mega naprawdę wyposażone. Zaraz zobaczycie sobie w środku. Mamy Bixenon. Eee, tutaj te progi. Słuchajcie, fotele regulowane maksymalnie. Wszystko na maksa. Auto posiada skórzaną tapicerkę, podgrzewane, wentylowane fotele. Eee, szyberdach elektryczny, eee, czarny sufit, nawigacja, kamera cofania, masaże foteli, fotela, przepraszam, łopatki zmiany biegów, pełna dokumentacja do samochodu oczywiście. Auto czteroosobowe, z tyłu mamy klimatronik tak samo. Klimatronik jest trzystrefowy, rolety w tylnych oknach. Zobaczcie, lakier jest naprawdę fajny, fajny kolor. Otwieramy z tyłu, tu mamy roletki. Z tyłu tu jest klimatronik. Auto naprawdę bardzo ładnie utrzymane, nie ma, nie ma tutaj śladów jakichkolwiek zużycia. Przebieg jest w kilometrach, oczywiście nie w milach. Także samochody ze Stanów zdarzają się bezwypadkowe. To był to, e, autko ściągał salon B M W w Polsce dla klienta. To były takie czasy wtedy, gdzie dużo samochodów ze Stanów, e, salony, e, zamawiały, także zresztą B M W chyba jest produkowane z tego, tak mi się wydaje, X sześć w Stanach. Drugie takie koła z oponami zimowymi w gratisie dorzucamy. Dociąg klapy. To też ładne koła są, bardzo świeżutkie. Tarcze, klocki wymienione. Także tutaj jest auto bez wkładu finansowego jakiegokolwiek. Zapraszamy do Autokomisu Osowa, Sopocka dziewiętnaście A. Auto sprzedawane z pisemną roczną gwarancją techniczną. W cenie samochodu.
Zapraszamy. Pozdrawiam, cześć.